Witam, witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, bo oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Dzisiaj mam dla Was e, coś, bym powiedział, budżetowego, ale jednocześnie bardzo bezawaryjnego, czyli e, jak taki stary Mercedes, który e, mimo swojego wieku będzie dalej Wam służył. Jest to Suzuki Burgman czterysta. Mimo że wiekowo to wcale nie jest aż taki stary sprzęt, bo to jest dwa tysiące drugi rok, no czyli mamy tutaj e, dwadzieścia trzy lata na pokładzie, ale jest to ostatni właśnie wypust tej pierwszej generacji Burgmana, która uchodzi za taką bardzo fajną, bardzo bezawaryjną jednostkę. Tym bardziej, że słuchajcie, egzemplarz, który tutaj stoi, to jest motocykl w kwocie około sześciu tysięcy złotych, a mamy do niego fakturę z serwisu autoryzowanego Suzuki czterysta kilometrów temu. Ten dokładnie motocykl odwiedził salon Suzuki i zrobili mu serwis za sześćset pięćdziesiąt euro, czyli tak na dobrą sprawę ten motocykl jest mega fajnie przygotowany do tego nowego sezonu. Mimo swojego wieku, mimo całkiem niskiej ceny, uważam, że bezawaryjnie prześmigacie jeszcze kolejne tysiące kilometrów w całkiem fajnym stylu, bo Burgman całą swoją klasą, myślę, że no i takim też gabarytem powoduje, że no jednak te przemierzanie kilometrów będzie w dosyć dużym komforcie za całkiem fajne pieniądze. Jeżeli szukasz właśnie takiego motocykla, to zostań ze mną do końca, ja już Ci prezentuję parę fajnych szczegółów. Być może właśnie odjedziesz z naszego salonu takim Burgmanem. Jeżeli nie, no to motocykl u nas pod dostatkiem, zapewne coś wybierzesz. Zobacz sam, co dla Ciebie przygotowaliśmy. No i proszę bardzo, Suzuki Burgman czterysta, e, tak zwany maxi scooter od Suzuki. W pierwszej generacji robiona ona była od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do roku dwa tysiące drugiego włącznie i tutaj mamy akurat dwa tysiące drugi rok, czyli ostatni właśnie wypust tejże generacji. Słuchajcie, no my się skusiliśmy na ten skuter z dwóch powodów. A to jest tak naprawdę motocykl bezwypadkowy. Ja bym go tak ocenił, mimo że ma dwadzieścia trzy lata i jest skuterem e, no, tejże klasy, no to ja go oceniam jako bezwypadkowy, bo słuchajcie, motocykl jest cały w fabrycznej warstwie lakieru e, i tutaj to nie są przelewki. Cała ta czacha, cały przedni błotnik, dolny pług, całe tylne zadupki, to wszystko jest w fabrycznym lakierze. No i zobaczcie, jakim lakierze. Słuchajcie, mimo swojego wieku, zobaczcie ten błotnik, zobaczcie te dolne, te dolne pługi. Oczywiście będzie miał jakieś rysy, przycierki, tak jak o tutaj, czy na samym rancie w tym miejscu, czy jakieś takie delikatne pęknięcie plastiku, o, w tym miejscu, którego fabrycznie nie ma, ale wciąż to są detale. Uważam, że jak na cały plastikowy motocykl dookoła jest bardzo przyzwoicie. Zobaczcie cały ten, ten tylny element. No powiem Wam szczerze, wygląda to bardzo fajnie. No oczywiście te, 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 te wszystkie tutaj elementy są lekutko wypłowiałe i tak dalej, ale trzyma się to kupy, wszystko się trzyma, wszystkie uchwyty zdają się być na miejscu, więc naprawdę jest taki zwarty i fajny. Przy nawet większych prędkościach nic tu się nie gibie, kierownica nie lata. Więc naprawdę ja byłem zaskoczony, że w tej cenie da się kupić coś naprawdę tak fajnego, tym bardziej z Suzuki, czyli Japoniec, bardzo fajny silnik.
sześćdziesiąt cztery tysiące ma przebiegu dokładnie teraz, no ale tak jak Wam wspomniałem, to co, to co jest myślę, że najważniejsze, to to, że ten przebieg jest oryginalny i mamy wyciąg nawet z ostatniego badania technicznego. Słuchajcie, w zeszłym roku w maju był na badaniu, czy to jest aktualne badanie i ma, miał wtedy sześćdziesiąt trzy tysiące jeszcze w Niemczech, ale z fajniejszych jeszcze kartek to jest to, że dwudziestego drugiego maja ten motocykl miał sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów osiemset dwadzieścia i zrobiony miał serwis, zobaczcie, za sześćset trzydzieści euro, no czyli całkiem niemała kwota, oczywiście wszystkie tam oleje i tak dalej powymieniane. No, myślę, że fajny temat, co powoduje, że motocykl no taki właściwie jest prawie, że bez, bez wkładu finansowego. Opony fajne, dwudziesty pierwszy rok, ale naprawdę bardzo fajne bieżnikowo i z przodu i z tyłu, Continentale. Tarcze z przodu, z tyłu, z klockami, wszystko tu jest git. Akumulator fajny, motocykl super zapala. To jest jeszcze wersja na gaźniku, ale zupełnie nie ma z nią problemów. Naprawdę zapala, wkręca się elegancko, więc tutaj pod tym względem też bym się do niczego nie wczepnął. Fajny sprzęt. W tym budżecie naprawdę nie ma co tu więcej chyba oczekiwać, bo wygląda to, wygląda to dobrze, jeździ to fajnie, jest fajnie przygotowane po serwisie. Gra muzyka. My oczywiście oprócz tego robimy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli wy po zakupie idziecie prosto do Wydziału Komunikacji go rejestrować. Wtedy kosztuje was to całe sto dwadzieścia złotych plus ubezpieczenie, więc też, też fajne, nie są takie wcale wielkie pieniądze. No i jeżeli jesteście blisko, czy tam z daleka, ale macie swój transport, czyli busa bądź przyczepkę, to wpadajcie, przyjedźcie i weźcie ze sobą pasy transportowe, my wam to pomożemy zapakować tak, żeby wam to na pewno do domu dojechało. Jeżeli nie macie takiej możliwości, zapytajcie o nas, dowóz, dowozimy motocykle po całej Polsce, więc tak samo możemy dowieźć to i do ciebie, zarówno przed oględzinami, jak i po oględzinach. Możecie zapłacić z góry za sam transport, my do was przyjeżdżamy, przyjedziemy i z góry zapłacicie tylko za sam właśnie dowóz, więc a, a całą resztę za motocykl na miejscu, więc to też myślę, że jest całkiem fajna, fajna alternatywa. Jeszcze z ciekawostek wam powiem, zobaczcie z tej perspektywy i wygooglujcie sobie Mercedesa W dwieście trzy i zobaczcie, jak wygląda tylny błotnik razem z lampą. No praktycznie jeden do jeden. Dlatego się śmieję, że to jest taki stary Mercedes wśród motocykli, który no taki ma bardzo duży komfort, no a już cenowo jest bardzo przystępny, więc, więc myślę, że bardzo sympatyczna opcja. No i co? Tyle na ten moment. Ja się z wami żegnam, odmeldowuję. A, jeszcze ważna rzecz, o której zapomniałem. Przekręcam kluczyk i klikniemy sobie zapłon, żeby wam tu nie mówić przelewek. Zobaczcie sami. Pyk, elegancko. Lampka z przodu świeci. Czterosuwowy silnik czterysta. trzydzieści trzy konie mocy. Nie jest to dużo, ale myślę, że już zdecydowanie e, lepiej niż każda sto dwadzieścia pięć to śmiga. No i co? Siadać, jechać. W ogóle jakie felgi, zobaczcie. No nic, lewa w górę. Mam nadzieję, że niebawem się zobaczymy u nas w MotoRW. Kto wie, może właśnie to będzie motocykl dla Ciebie. Do usłyszenia, do zobaczenia, siemanko. Hej!